Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Sandy, a to jest kolejny dzień w szkole dla postaci z Brawl Stars, moi drodzy. Au! I dzisiaj, moi drodzy, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać z Minecraft, moi drodzy. Napiszcie, jest jakiś, jest jakiś wasz ulubiony może mob w Minecraft, jakaś postać, nie wiem, cokolwiek z Minecrafta tym razem.
Zombie! Zombie najlepszy!
Zombie to sam jesteś zombie, Leon w ogóle, co ty jakiś tutaj, albo tak, bo ty zielony jesteś, no i wszystko wiadomo, no i wszystko jasne w ogóle.
A to ale wszystko dobrze.
Wszystko dobrze jakoś tam leci, jak tam leci w ogóle, Leon, jak tam zielony jesteś bardziej czy mniej?
A dobrze, dobrze.
E, mniej.
Dzisiaj jest, dzisiaj jest pierwszy dzień w sumie po tym, po tym jak nauczycielka poszła na chorobowe, co nie?
Tak, tak.
No i mamy chyba dzisiaj zastępstwo z dyrektorem. W każdym razie, moi drodzy, chodźmy w ogóle, zobaczmy w ogóle, ciekawe jak pan dyrektor będzie uczył i coś się czuje, że to nie, nie wyjdzie z tego nic dobrego, ale może jednak jego talent dydaktyczny jest troszkę większy niż myśleliśmy w ogóle. E, gdzie jest pan dyrektor? Gdzie on się podział? W gabinecie pewnie kawę jeszcze popija, albo jeszcze tą swoją zumbę uprawia do tej dziwnej muzyki. Chodźmy w ogóle, zobaczymy, co tam się dzieje. E, panie, panie dyrektor, pobudka, no co pan tutaj? Panie dyrektorze, zasypiać w pracy, zasypia w pracy, no, no zasypia w pracy, jakby się wstydził pan, dał skargę do ministerstwa, do oświaty zrobimy i pan będzie miał kontrolę ze skarbówki i panu, i pana wszystkie dostawy makaronu przez granicę azerbejdżańską wyjdą na jaw, proszę pana.
Dzień dobry. Proszę mi nie grozić. I ja jestem w trakcie przebudowania pokoju nauczycielskiego.
Tak, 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 pan, ja wiem, że pan te dostawy swoje makaronu i to jeszcze makaronu na spaghetti i to jeszcze frędzelków z Azerbejdżanu, moi drodzy.
Tak.
On jest naprawdę, on jest, moi drodzy, dealerem makaronu, ale dobra, mniejsza z tym w ogóle. Panie dyrektorze, wszystko wiemy od pana, ale mamy cię z panem zastępstwo w sumie, co pan na to?
Nie cieszę się zbytnio, ale okej.
Jak to się pan nie cieszy zbytnio? To chodźmy może do sali wreszcie na tę lekcję, bo już kurczę, po prostu siedzimy tutaj, ślęczymy, a my się mamy ultów uczyć. Jak ja mam w końcu pokonać Leona albo El Primo, tego koksa, który udaje być koks, który udaje, że jest koksem cały czas i się chwali wszystkim, co ma. Kurczę, już nie, nie wytrzymam po prostu zaraz. Chodźcie tutaj w ogóle, usiądźmy sobie w ogóle, bo tutaj... Dobra, chodź tutaj, Brock, do mnie, dobra, więc... Y...
Proszę usiąść do ławki.
Gene, wiesz, że nie można spożywać alkoholu w miejscach publicznych?
Em, ale to było, to było moje pytanie.
Tłumacz się, tłumacz, tłumaczyć to się będzie przed prokuraturą niedługo. Dobra, w każdym razie, panie dyrektorze, co dzisiaj będziemy się uczyć?
E, będziemy się dzisiaj uczyć ultów.
Znowu ulty, no jeju, po prostu ja nie wiem w ogóle. Ulty, ultratory, w ogóle pan by zaczął wreszcie się z nami nawalać jak porządny facet tutaj, o tam za garażami, jakoś za szkołą, jakieś walki, kurczę, by się porobili, oktagony, jakieś pentagony i wszystko.
No a wiadomo, może będzie kolejne Brawl Stars M M A.
Tak, tak, no, a pan, a pan walczy, no tak, księciuniu walczy. Dobra, w każdym razie pójdę do toalety, poczekajcie.
Ej, Sandy, a gdzie jest Leon?
No, do toalety pójdę, właśnie nie wiem, gdzie, gdzie się podział zielony? Gdzie jest zielony?
Dobrze, idź, my wchodzimy.
Czekajcie. Gdzie się podział zielony? Zaraz będziemy musiał go szukać, znowu go coś go pewnie w ciało porwało. Idę do toalety, w ogóle walić to wszystko. Dobra, moi drodzy, już kurczę, ten kibel jest naprawdę taka zimna deska, że już zaraz po prostu nie wytrzymam. A, to jest dopiero co. Coś tutaj. Co? Le, le, le...
Muchacha, muchacha, muchacha!
Co? Yy, le, Leon? Leon, co się z tobą stało? Czemu on zniknął, moi drodzy? O co chodzi z tym? Nie, nie, nie. O co tu chodzi? Panie dyrektorze, gdzie jest pan dyrektor? Panie dyrektorze, panie dyrektorze, panie dyrektorze, Leon to jest jakiś Slenderman! Panie dyrektorze, on tam był, on tam stał, kurczę, jak jakiś nie wiadomo kto i proszę pana, on wygląda jak Slenderman.
No jak zwykle to samo, co wy robicie w tych łazienkach?
No, no to nie w łazience, to było na korytarzu, to chyba pan jak ma zatwardzenie, to może pan widzi Slendermana, ale ja widziałem Leona, tutaj stał i był Slendermanem, no, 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 no widzi pan go? Widzi pan go? No i zniknął! O co z tym chodzi?
Nie mam pojęcia, ale Może lepiej wejdźmy do klasy.
No i co? I tak po prostu wejdźmy do klasy po tym wszystkim, tak? Człowieku, ty masz klasę pod opieką i, i ty chcesz, kurczę, tutaj... Co? Leon! Leon, to jest on!
Muchacha, muchacha!
Wychodzimy!
Yy, yy, on znika, ale on znika, panie dyrektorze, o co w ogóle chodzi? Jakim cudem, nie moi drodzy, jakim cudem Leon jest jakimś potworem, bo z kartki zacznie nam pewnie jakieś stawiać, o co w ogóle chodzi, czemu się zmienił w Slendera, jakim cudem on się zmienił?
Może chodźmy do...
Jeszcze...
Chodźmy może lepiej do nowej klasy.
Jeszcze do tego Leon i jego ult znikania, moi drodzy. Jeszcze Leon, jak on będzie znikał, czyli w ogóle już Slender, który będzie jeszcze znikał, moi drodzy. Ja nie wiem w ogóle, co się będzie działo, ale to naprawdę będzie dziwne, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, jak możemy Leona odmienić z tego Slendermana na zwykłego Leona klasycznego, bo ja naprawdę... O nie! A, a Leon, Leon Slenderman, nie, dobra już.
Idziemy do góry, klaso!
Ale on tu, on po...
Wydaje mi się, że po prostu, nie wiem, opętało Leona.
No ale kto opętał?
Nie opętało, to prawdziwy ja! Muchacha, muchacha!
Co?
Taki dziwny.
To, to wie pan co? Skoro to jest pra...
Muchacha, muchacha, muchacha!
Jaka mucha? O czym on, o czym on... Nie, dobra, musimy coś zrobić, ja go chyba...
Muchacha, muchacha, mucha, mucha!
No, panie dyrektorze, nie, to jest chyba ten, to jest kolejny
On chyba ma jakiś fetysz
Dobrze, może wyjdźmy, wyjdźmy ze szkoły.
jakiś duch. To jest jakiś chyba, to jest już chyba czterdziesty duch, który nawiedzał tą dziwną szkołę i kolejny duch tym razem zmienił Leona pewnie w Slendermana. No ja naprawdę nie wiem, co te duchy robią. Trzeba zatrudnić jakieś nowe te duchy, albo chociaż obniżyć im jakieś płace, bo to w ogóle nie wiem, co on tu zrobił. W każdym razie, moi drodzy, co możemy zrobić naprawdę, żeby go odczynić, moi drodzy? Może on, skoro on jest Slendermanem. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest! Leon, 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 co ty robisz? Au, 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 au! On, on nas bije, panie dyrektorze, co my możemy zrobić, żeby go, żeby go jakoś od... Ojej, jaką dziurę zrobił, co możemy zrobić? Panie dyrektorze, ale on może nas chcieć jakoś schwytać?
Muchacha! Nic mi nie zrobicie!
Co, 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 co?
Weź idź stąd.
No, e, e, czemu on niszczy? Czy on, on może zniszczyć naszą szkołę? Nie, panie dyrektorze, dobra, skoro to jest prawdziwy Slenderman, jak, jak się pokonywało Slendermana?
A.
Stop, torze.
Kartkami. Kartki się zbierało.
No, no, ale kartki, tu jakieś kartki są.
Tam jest jakaś tabliczka.
Nie, tutaj jest jakaś ta, o, jakaś tabliczka, chociaż nie, to jest tylko drzewko, drzewko miłości naszej szkoły.
Witajcie.
Ale tabliczka!
Ale tutaj.
Tabliczka, witajcie. Tu, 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 czekajcie, czy to jest
Tu, tu.
Tu, tu.
alfabet Morsa? A może to jest alf alfabet Morświna, a nie Morsa? Nie wiem, w każdym razie. Weź, to jest kolejna tabliczka, co tu jest? D, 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 nie no, o co mu chodzi?
D, D.
Co on w
To jest
Ej, tu jest następna.
ogóle...
To jest kolejna.
ewidentnie jakiś alfabet.
Ej, Sandy, Sandy.
Ale to jest jakiś alfabet, czy to jest może belfabat?
To jest następna.
Sandy, patrz,
Nie, nie, jak to było?
To jest tabliczka, ta tabliczka.
Sandy, tu jest tabliczka jakaś.
Tak, kolejna tabliczka. Ba bananina? Jak to bananina? Czy on przy... Czy on... Czy on zrobił mięso z bananów?
Ja je zbieram.
Czy on przetwarza nielegalnie banany na mięso w tej swojej... I może je sprzedaje jako baraninę?
Dobrze, może...
Kolejna tabliczka, ty, tym razem baranina, czyli on tam jest bananina, tu jest baranina. W sumie nie wiem o czemu, on chyba, on chyba przetwarza banany nielegalnie na mięso, ja to wiedziałem. Naprawdę, on pewnie sprzedaje później je na zachód jako baranina, to jest bananina.
Baranina.
Wiedziałem to, ale tu jest kolejna tabliczka, tu jest strzałka, zobaczcie, tu jest strzałka prawdziwa.
Dobra, mamy już pięć.
Czy tam to jest tam ta strzałka, zobaczmy, tam musi w takim razie coś być. Tu jest jakiś, tu, tu jest McDonald's, Media Expert, co to może innego?
Tak, kolejny...
O, tabliczki! Ile tabliczek? Ba, baza?
Obok, obok mojego domu.
O co, co, o co mu tu chodzi? Aza?
Za A. A, za, A, za, baza. Czekajcie, czy to jest w tamtą stronę? Nie, czekajcie, o co mu chodzi? Czy jego naprawdę powaliło? Kolejne tabliczki, moi drodzy. E, Haudas.
V.
Co to jest Haudas? Nie wiem, w każdym razie, moi drodzy, to nauczycielka poszła i od razu wszystko się wali. A nie, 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 jego naprawdę, coś się z nim stało. O, przepraszam bardzo.
A. Tu jest Ada.
Ada?
Ada.
Uważajcie, uważajcie.
A, da, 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 da.
Adada. A. A.
Dobra, musimy zobaczyć, co jest tutaj dalej.
Aha. Aha.
Nie, nie, to jest naprawdę jakieś dziwne, moi drodzy.
Chodź, chodźcie do góry.
Typa po prostu, typ przesadza. Tu jest, on cały czas te tabliczki pisze, moi drodzy. Nie no, po prostu prawdziwy Slender, ale chociaż Slenderem w sumie prawdziwym nie może być.
Opat.
Jak to będzie zawsze ten Leon, to jest żółw, moi drodzy, to nigdy nie będzie prawdziwy Slender. Żółw? Nie, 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 czekajcie, czy, a bo on jest żółwiem, no tak, czyli żółw. A, czyli gościu sam się pisze, ale chyba próbuje napisać, bo to jest coś mu nie wyszło w każdym razie.
A, dobra.
Kolejne tabliczki, panie dyrektorze, halo, co to? E, media, Media Markt?
Ortografii. Media.
Przecież u nas jest, przecież u nas jest Media Expert. Tert. Nie no, o co? Ko, co tutaj Gene to no cox. O, Gene, słuchaj, mordo, to chyba coś o tobie tutaj.
Jak to? Ej, on kłamie. Ale on kłamie.
<laughs> Dobra, w ogóle, czekajcie, tu jest jakaś krew. Czekajcie, tutaj coś jest. Ojeju, co to jest? Leon? Co ty tu robisz? Leon, to o co, po, czy możesz się powiedzieć, o co ci chodzi?
Co?
No, o, zasunął, to jest jakieś dziwne przejście, ale to jest telewizor, moi drodzy, telewizor z lat dziewięćdziesiątych.
Ej, co tu jest?
To tylko kościotrup. O nie, naprawdę to jest, moi drodzy, jeszcze jest taka dziwna, ta taka, ta wodna, taka, co się tam wrzuca, żeby statek zahamować.
Kotwica.
Leon, o co ci chodzi?
Mój mistrz chce z was wysłać wszystkie ulty.
Jak to wszystkie ulty? Yy,
Włazić tam!
Jak to?
jak tam? O nie! O, to jest
Uważajcie.
A i mojej lampy nie przejmiesz.
trzydzieści postać. Nie, stop, stop, negocjujmy, ja, ja mam, ja mam, ja mam aktywa, ja mam aktywa w złocie i we frankach szwajcarskich.
O, mam pierwszego chętnego!
Ja naprawdę...
Właź tam!
Nie! Nie, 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 proszę, proszę, nie.
Ej, Leon. Mojej lampy nie przejmiesz,
Czego ty od nas chcesz?
Ja nie jestem Leon, ja jestem Slender Leon!
rozumiesz?
Slender Leon, co? Nie, zwariowałeś.
Mojej lampy nie przejmiesz, rozumiesz?
Ty jesteś nasz Leon, ty jesteś nasz Leon, ty jesteś dobra mor...
Przejmę ciebie, a założymy się?
E, o co chcecie się zakładać?
No, założymy się.
Nie, dobra, nie, dobra, yy, gdzie, gdzie tutaj, tutaj, ale, ale ty kto?
Ten, mojej lampy nie przejmiesz. Rozumiesz?
O nie, czy to jest...
I teraz mam pierwszego chętnego!
Nie! Nie, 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 proszę ratujcie, zagadajcie go, zagadajcie go, zagadajcie, muszę się stąd wydostać, zagadajcie go, błagam.
Sandy! Przyciągnę cię, przyciągnę cię, przyciągnę cię, Sandy.
Nie, no jak? Tu są karteczki, to jest kościotrup.
I teraz włączamy mechanizm!
Sandy, przyciągnę cię, przyciągnę cię, szybko.
Nie, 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 dobra.
Jesteś tam? Karteczki, karteczki,
Tutaj uciekamy, uciekamy, uff, uciekłem.
Przyciągnąłem cię, szybko.
Gdzie, wiesz to, zwariował się go mechanizm, nie, musimy coś z nim zrobić. Wpychamy go tam, wpychamy go tam i musimy go tam jakoś wyleczyć, dobra.
Ej, Leon.
karteczki.
Leon, jesteś żółwiem, jesteś żółwiem, wiesz?
Ej, Leon, mam tutaj dla ciebie świeżutkie ulty, świeżutkie ulty prosto z Radomia, Leon, tam są
Z Radomia
Jesteś żółwiem,
najlepsze ulty.
nie przyjmuję.
Leon, wiesz?
No to z Sosnowca, no to w takim razie są z koło
Jesteś żółwiem, Leon.
Mój miecz świetlny, BUM!
brzegu. Nie! Nie, dobra, dobra, Leon, Leon, stop, stop, masz tam, masz tam ulty, tam w tej klatce masz ulty, tam w tej klatce masz ulty.
Ej!
Włączymy mechanizm, zagońcie go tam, uciekaj, Gene, uciekaj go, Gene, uciekaj, Gene.
Tutaj zobacz, tutaj Leon, zobacz, Leon, o.
Ty.
Uciekaj, zabudujcie go, zabudujcie go, zabudujcie go. Dobra, zabudujmy go.
Co jest?
A.
To jest, dobra, zabudujmy go, zabudujmy go. Włączamy przycisk, włączamy przycisk.
To już naprawdę jesteś ty?
Żyjesz?
Leon? Gdzie ty jesteś?
Nie, nie zjedzcie mnie! Nie!
Leon? Ale ty byłeś Slender Leonem, o co chodzi?
Nie zjedzcie mnie!
Chyba wyssaliśmy z niego specjalnego ulta, który pozwalał mu być Slendermanem, tylko kto mu
Mu się chyba McDonald's.
Nie zjedzcie mnie, ja wam nic nie zrobię, nie zjedzcie mnie!
rzucił... Słuchajcie, ktoś... Ktoś rzucił na niego ulta, który spowodował, że on się stał Slenderem.
Gdzie jestem? Co wy mi chcieliście zrobić? Wy, wy, wy...
Leon, stop! Co widziałeś po raz ostatni, kiedy byłeś w szkole? Ktoś zmienił ciebie w Slendermana, rzucając na ciebie specjalnego ulta.
Nie, bo szedłem do szkoły i jak wy wchodziliście, to ja, to ja nagle usnąłem.
Co? Nie, Leon, posłuchaj mnie, co się stało i ktoś zmienił ciebie w Slendermana, nie rozumiesz tego? Leon, kto to był?
E, ale jaki Slenderman? Przecież Slenderman nie
Kto to był?
Ja
Nazwisko, nazwisko, podawaj nazwisko w tym momencie.
istnieje. Ostatniego widziałem dyrektora.
Dyrektora.
Bo dyrektor przebiegł za mną nagle i się pojawił tam.
Panie dyrektorze, zawsze wiedziałem, że pana, że pana produkcyjny wiek czterdzieści plus nigdy nie przynosi nam dobrych rzeczy. Panie dyrektorze, wie pan co? Pan się zastanowi, pan się zastanowi, czy nie nadszedł czas na sanatorium miłości, wie pan?
Ja nic nie zrobiłem.
Ja, ja wiem, ja, ja jestem pewny, że on, ponieważ przebiegł za mną i nagle usnąłem.
Panie dyrektorze, ma pan brudne ręce i my o tym wszyscy wiedzieliśmy, panie dyrektorze.
E, ej, ej, ja, ej, jest tu gdzieś umywalka, to umyję mu ręce.
Tak, a teraz mi pieniądze rzuca, teraz pieniądze będzie rzucał, panie dyrektorze, doniesiemy, doniesiemy na pana, doniesiemy na pana do oświaty i pana kariera, pana kariera w oświacie właśnie dobiegnie końca, panie dyrektorze, jeszcze się policzymy.
Ja chętnie. Ale mało, dwadzieścia trzy dolary! Ej, czemu Brok śpi?
Nie możesz tego zrobić.
Nie, jeszcze się tego, wstawaj, Brok!
Ej, nie, musimy go obudzić!
Brok, wstawaj! Dyrektor, to dyrektor jest zły!
No o co wam chodzi? Jestem zmęczony.
To był dyrektor, to był dyrektor, uciekamy stąd, uciekajcie, uciekajcie!
To był dyrektor, uciekamy, uciekamy! Jak uciec?
Jak my stąd, jak my stąd wydostaniemy?
Nie.
Stop, czekajcie, to był dyrektor, uciekajcie stąd!
Wyjście, wyjście, wyjście!
Uciekajcie, uciekajcie!
Uwaga, bo strzelam!
No on, co on strzela? Nie, dobra, moi drodzy, on strzela, on
Ała! Ej,
Co?
ma broń!
dostałem, dostałem!
On ma broń, on strzela w nas, on strzela w nas, nie, moi drodzy, naprawdę. Co się dzisiaj działo, moi drodzy, dyrektor był ostatnią osobą, którą byśmy podejrzewali o to, ale moi drodzy, to było naprawdę dziwne.
Ej, ludzie, czy dyrektor nie powinien być miły?
W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby co, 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 Leon?
Ej, Sandy, Sandy! Czy, czy żaden dyrektor zawsze nie był miły właśnie?
No właśnie był, ja nie wiem, może, może to ta sama osoba na niego rzuciła ulta.
Za miły?
W każdym razie, moi drodzy, ta historia kończy się w następnym odcinku.
Ej, dyrektor ma A W P!
A W P, a dobra, w każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby stawić łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcinkach.
Chodźcie do mojego domu, nie wiem, do mojego domu.
Ale to, co się dzisiaj działo, było naprawdę dziwne, moi drodzy, Slender Leona to my żeśmy jeszcze nie widzieli. Ale...
Ej, czemu miałem w kieszeni trupa?
A on tu jest!
Trupa? A może miałeś czupa? To może to był czupa czup z kieszeni. Dobra, nie, nieważne. Dobra, do, do widzenia, do widzenia, pan, moi drodzy, żegnajcie. Pamiętajcie o łapce w górę, papa.